Marczix. Nie. Nie, nie, nie. Kurde! Ja. On za mną. Nie, czekać chwilę. Load game. Ja tak nie mogę. Eee... Okej, nie tędy. Nie chcę tędy. Chyba jednak wolę zrobić to pieprzone kółko! Wezmę sobie tą karteczkę. Nie będę się już gubił. O. Hej, mrugacz. A, tam jest entrance. Gdzie on był? You feel like something is following you. Gdzie, gdzie on jest? O nie. Sio. Sio. Niedobry, niedobry. Ty ten zegar. Dzwon. Czemu ja powiedziałem zegar? O, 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 o. Właśnie tutaj chciałem się dostać. Dobra. Cisza. Ciii. Czy ty możesz? Nawet tutaj? Tam gdzieś jest doktorek. Ale tu jest mrugacz.
Co to za dźwięki? Cześć chwilę. Nie. Nie. Że tak.
Well, the sickness has taken hold of you.
Ale czy wy możecie mi dać spokój? Kurde, co tu robi mrugacz? Go tu nie powinno być. No co? No co? Nie, ja umrę. Heja. Na serio? Nawet tu? No zostaw mnie, szmato! No co się tu dzieje?
I hear you breathing. Greetings.
<laughs> No halo? E, to tak nie powinno chyba działać. O. Walić to. Weź mnie zabij.
I can assure you, my cure is most effective.
Ich tam nie po...
I wouldn't want to wake up, but don't be unfortunately, this is you must. The last dream you may ever have. For nightmares are coming.
Mm. Okej.
There's no need to panic.
Serio? Czy, czy was było dwóch? No, nawet trzech! Nie pozwolą mi tego zrobić. Nie poz... Co tu robi mrugacz? Hm. Hej. O.
There's nowhere to hide.
Doktor jest tam. Tutaj trzech. Tam jest mrugacz.
I can see
Czterech?
the sickness has taken hold.
Czterech? Czterech? Gdzie widzieliście to? Ja was tu zamykam. Cześć.
I can see the the sickness
Ach, nie zadbali o tamte szczegóły. Piękne. Aha. Ty, to są bardzo fajne S C P-ki. Tam jest to, tam jest tam. Fuck. No nie. No! Nie. Ja naprawdę muszę mieć takiego pecha. Dajcie mi pograć normalnie, no. Nie oszukują. Jestem z tego powodu smutny. Bo to tak nie powinno być. Ich jest tu miliard. Jeszcze tutaj idzie. Ja muszę od tyłu te... Mm, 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 mm. Dobra, wyminiemy ich. No, wyminiemy ich. Wyminiemy ich. Widzicie, co tam się dzieje? Dobra. Tak! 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 Haha, fuck you, fuck you! Okej. O. Pozbyłem się ich. Jak dobrze. Jak dobrze. Co to? Cześć, pokaż mi to. A już jak?
Te, tego kika też nie potrzebuję teraz, mam levelu piątego. Dobra. Mm.
Hello?
To tak powinno być? O, w mordę. Mm, kolego. To boli? Ach. Zabiłem swojego kolegę. Zrobić sobie jest jakoś, wszystko widać. Ale wow, ale cię boli to. Gdzie jest sto sześć? Coś chyba nie nacisnąłem. Czać. Damy radę, spokojnie, własnymi siłami.
Let me go. Please let me go.
Okej. Chyba to tak powinno być. Okej, odpalmy. Eee. Po co mam dwie klawiatury? Ojej, oj. Ojej, oj. Przepraszam bardzo, to jest oszukane. Nie! <laughs>
Hello? Is anyone out there?
Ach.
I just want to leave. Please.
Um.
Is anyone out there? I just want to leave. Please. Please let me go.
Nie, czekać, mam pomysł. Bo on chyba nie da rady. Czekać, to tak.
Please let me go.
Cóż za odprężające dźwięki, musicie przyznać.
Dobra. Teraz czekamy na dziadysza. I to trzeba będzie na on. Widzieliście to? Dobra. Teraz. To już działa. Koniec transmisji. Okej. Chyba się udało. Udało się. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnych. Cześć!